Dzień dobry, witajcie kochani w nowym sezonie magazynu Betcris Łódzkiej IV Ligi. 20 drużyn rozpoczęło walkę o mistrzostwo. Nie da się ukryć, że to mają być rozgrywki pełne niezapomnianych emocji. A my wspólnie będziemy podsumowywać to, co wydarzyło się na boisku. Jak w nowym sezonie udał się debiut 8 nowych drużyn, kto strzelił najpiękniejszego gola, na jakim sportowym i medialnym poziomie stoją rozgrywki Betcris Łódzkiej IV Ligi. O tym przekonacie się w naszym magazynie. Teraz podsumujmy ostatni weekend, ale najpierw... Zanim obejrzysz, zasubskrybuj na YouTubie Lożę Sportową i Łódzki Związek Piłki Nożnej. Będziemy jeszcze bliżej Ciebie. Nasz magazyn rozpoczynamy od wizyty u Beniaminka Jutrzenki Drzewce, który w ubiegłym sezonie wygrał klasę okręgową w grupie Skierniewice z przewagą 12 punktów nad drugim Widokiem Skierniewice. Jutrzenka sezon rozpoczęła przed własną publicznością ze zrywem Wygoda. W 57 minucie po dobrym podaniu był karny dla gospodarzy. Sędzia Adam Dolny nie miał wątpliwości. Do piłki podszedł Jakub Perek. Bramkarz wykazał się czujnością i nadal było 0-0. A to już rzut rożny dla zrywu Wygoda i karny. Piłka została wybita z pola karnego ręką. Do jedenastki podszedł Damian Szczepański i mieliśmy 1-0 dla gości. Beniaminek po stracie gola i niewykorzystanym karnym sprzed kilku minut nie zamierzał się poddać. W 66 minucie dobre prostopadłe podanie Piotra Warchoła zostało wykorzystane przez Jakuba Perka i mieliśmy 1-1. Niespełna 10 minut później padł kolejny gol dla gospodarzy. Rzut rożny i dośrodkowywał Łukasz Stangreciak, a gola głową zdobył Jakub Perek. Jutrzenka Drzewce wygrała ze zrywem Wygoda 2-1 i świetnie przywitała się z Betcris Łódzką czwartą ligą. A bohater meczu Jakub Perek pokazał, że może być jednym z najlepszych strzelców ligi.
Jutrzenka Drzewce na inaugurację wygrywa ze Zrywem Wygoda 2-1 po dwóch bramkach Jakuba Perka.
Przed nami kolejny nowy zespół w rozgrywkach, czyli dość znana marka w Polsce GKS Bełchatów.
A zwycięstwo Skalnika GKS wyceniali na 5,80 za każdą wyświetloną.
Drużyna trenera Bogdana Jóźwiaka zmierzyła się ze Skalnikiem Sulejów. Nie zabrakło kibiców gospodarzy, ale również zobaczyliśmy fanów Skalnika.
Zdecydowany faworyt to gospodarze, ale tak jak mówimy, GKS Bełchatów musi Dania to jednak bardzo długo ryzykownym sytuacji.
W 28 minucie błąd w podaniu zakończył się akcją gospodarzy i wpadł pierwszy gol.
GKS-u.
Dobre dośrodkowanie wykorzystał Przemysław Zdybowicz.
Środkowanie Bartosiaka, strzał i gol! Jest 1-0!
Niespełna 4 minuty później mieliśmy karnego dla GKS-u.
Znów szansa, pada zawodnik GKS, jest rzut karny!
Sędzia Albert Różycki był bardzo blisko tej sytuacji i zareagował błyskawicznie.
Już rozpęd jest, strzał i gol!
Jedenastkę pewnie wykorzystał Bartłomiej Bartosiak.
Jest 2-0!
Na początku drugiej połowy GKS przeprowadził dobrą akcję prawą stroną boiska zakończoną dośrodkowaniem.
Środkowanie też jeszcze GKS Bełchatów. Dybowicza i Bartosiaka. Teraz dośrodkowanie.
Interwencja bramkarza i Przemysław Zdybowicz na 3-0.
Jest interwencja bramkarza Skalnika, ale nieszczęśliwie interweniował Dawid Markiewicz. GKS-u jest Zdybowicz.
W 63 minucie Dawid Markiewicz faulował Łukasza Wrońskiego.
Zdybowicz do Wrońskiego, Wroński sam na sam. Pada Wroński, jest rzut karny ewidentnie. I zobaczymy, czy Artur Golański również przypieczętuje powrót do Bełchatowa bramką.
Tym razem do jedenastki podszedł Artur Golański, który wrócił do Bełchatowa z Sokoła Aleksandrów. Piłka po strzale odbiła się od słupka.
Golański rozbieg, strzał słupek, nie ma bramki.
W 65 minucie błąd obrońcy wykorzystał Rio Yoshioka, który dobrze wiedział, jak pokonać bramkarza.
Teraz szansa, wydawało się, przed Skalnikiem, ale tam naciskają jeszcze gracze. Jest Yoshioka, jest gol! Może niewielkie, ale były. Teraz dośrodkowanie jest dobra piłka, jest Wroński.
W 73 minucie Przemysław Zdybowicz uderzał, Dawid Markiewicz obronił, ale piłkę dobił jeszcze Bartłomiej Bartosiak i wynikiem 4-1 zakończył się mecz w Bełchatowie.
Jeszcze zgrał do środka, jest Dybowicz, jest doskonała sytuacja i 4-1. 4-1 dla GKS-u Bełchatów.
GKS pokonał Skalnik Sulejów, a trener Bogdan Jóźwiak może być zadowolony z 3 punktów jednego z kandydatów do awansu.
No i tutaj strzelcem bramki, jak dobrze udało nam się dostrzec, Bartłomiej Bartosiak numer 7.
Najważniejsze 3 punkty, najważniejsza wygrana, bo to jest inauguracja, dużo kibiców, oczekiwania olbrzymie. Tu nie jest tak prosto wyjść i grać w piłkę nawet na niższym poziomie. Nawet jak kilku zawodników grało na zdecydowanie, zdecydowanie wyższej lidze. Także tu brawo dla zespołu, że wytrzymali tą presję. Było ciężko, przeciwnik nam postawił trudne warunki gry. My mieliśmy pierwszą gdzieś sytuację Bartka Bartosiaka, ale później przeciwnik stworzył dwie dość klarowne sytuacje. Dobrze, że nie padła bramka, bo poprzeczka by jeszcze bardziej wzrosła. Dwie bramki strzeliliśmy i w miarę był mecz już spokojny. Świetnie wyszliśmy w drugą połowę. 3-0, wydaje się, że jest zamknięty mecz. Mamy rzut karny, nie strzelamy. Bramka na 3-1 i trochę nerwowości. To jest niepotrzebne. Tu mogę mieć tylko pretensje do zespołu, że nie możemy tak zareagować, nie możemy tak stracić bramki. Ale na ogół brawo za to, bo naprawdę ciężko jest grać przy takiej publiczności, która jeszcze dużo, dużo wymaga, ale tu brawo też właśnie dla kibiców, bo było widać wsparcie, świetną atmosferę.
Dziękujemy trenerowi, a to już boisko WKS-u 1957 Wieluń i niezwykle prestiżowy mecz na inaugurację z grającym o awans Widzewem 2 Łódź. Licznie zebrana publiczność dość szybko zobaczyła pierwszego gola, bo już w 16 minucie.
Ignacy Dawid otworzył wynik, a kamera nie nagrała tej bramki. W 27 minucie Daniel Mąka uderzył dość sprytnie z rzutu wolnego i król strzelców ubiegłego sezonu podwyższył na 2-0. Piękny gol zdobyty przez Konrada Niedzielskiego wpadł w 33 minucie. Pod koniec pierwszej połowy świetnie wykonany rzut rożny sprawił, że Michał Wójcicki odnotował piękne trafienie dla gospodarzy. W drugiej połowie już strzelał tylko Widzew. W 51 minucie Konrad Niedzielski zaprezentował skuteczność w polu karnym. W 67 minucie Daniel Mąka przyjął piłkę i takie sytuacje piłkarz potrafi wykorzystać niemal ze 100% skutecznością. Ostatniego gola zobaczyliśmy w 71 minucie. I to jest akcja warta naśladowania. Dobra wymiana podań sprawiła, że Konrad Niedzielski odnotował hat-tricka. WKS 1957 Wieluń przegrał przed własną publicznością z Widzewem 2 Łódź 1-6. Jesteśmy już na stadionie miejskim w Zduńskiej Woli. Pogoń zagrała z RKS-em Radomsko. Jak niezwykle pięknym sportem jest piłka nożna, mogliśmy się przekonać już od 14 minuty. Gospodarze świetnie rozegrali akcję. Kilka dobrych podań i stworzyła się sytuacja podbramkowa, która powinna być wykorzystana. Tymczasem RKS przeprowadził kontratak. Krystian Kolasa pokazał swoją szybkość. Wydawało się, że bramkarz Pogoni kontroluje sytuację, a tymczasem Kolasa ofiarnym ślizgiem zabrał piłkę i skierował ją do bramki. Mieliśmy 1-0 dla gości. Gol dający remis wpadł dopiero w doliczonym czasie gry. Dośrodkowanie z rożnego i Mikael Idzikowski pokonał bramkarza, oddając strzał głową. Pogoń Zduńska Wola zremisowała z RKS-em Radomsko 1-1. A teraz stadion Polonii w Piotrkowie Trybunalskim i mecz z Omegą Kleszczów. Jeszcze przed rozpoczęciem spotkania przez sędziego Jakuba Jaskulskiego zasłużony działacz sportowy z Piotrkowa Trybunalskiego Jerzy Grabowski otrzymał brązową honorową odznakę Polskiego Związku Piłki Nożnej i pamiątkową tablicę od Łódzkiego Związku Piłki Nożnej z rąk Andrzeja Wypysińskiego z Wydziału Bezpieczeństwa ŁZPN. Kibice, aby zobaczyć pierwszego gola, musieli uzbroić się w cierpliwość. W 55 minucie dośrodkowanie w pole karne sprytnie wykorzystał Dawid Pałyska i Omega prowadziła 1-0. A to już 69 minuta. Dośrodkowanie w pole karne w swoim stylu zakończył jeden z najlepszych strzelców ubiegłego sezonu Adrian Malicki. Mieliśmy remis 1-1. Od 72 minuty gospodarze grali w osłabieniu po drugiej żółtej kartce dla Daniela Nowaczyka. Gospodarze utrzymali wynik. W Piotrkowie Trybunalskim mieliśmy podział punktów, a Polonia jak zawsze mogła liczyć na swoich kibiców.
Już jesteśmy w Opocznie, gdzie miejscowy Beniaminek zmierzył się ze spadkowiczem Sokołem Aleksandrów Łódzki. Ceramika w ubiegłym sezonie zajęła drugie miejsce w klasie okręgowej grupie Piotrków Trybunalski. W dwumeczu z Widokiem Skierniewice wywalczyła prawo gry w czwartej lidze. Już w 17 minucie zobaczyliśmy gola dla gości. Dobre dośrodkowanie w pole karne zakończyło się pięknym strzałem Krystiana Ślęzaka, pozyskanego przez Sokół z Boruty Zgierz. W 80 minucie był rzut wolny dla gospodarzy. Zupełnie niepilnowany w polu karnym pozostał Damian Telus i doprowadził do wyrównania. W Opocznie padł remis 1-1. Przed nami Stal Niewiadów i LKS Kwiatkowice. Pierwszego gola kibice zobaczyli już w pierwszej minucie. Mateusz Białek pokonał bramkarza, a operator kamery pokazał nam tylko wpadającą do bramki piłkę. Pod koniec pierwszej połowy Robert Świątnicki podwyższył na 2-0. Strzelił niezwykle pięknego gola. W 70. minucie goście przeprowadzili ładną akcję. Kacper Cebulski jednym zwodem położył obrońcę, a następnie dopełnił formalności. W 85. minucie LKS wyrównał. Bramka została zapisana Patrykowi Olszewskiemu. Beniaminek, czyli zwycięzca klasy okręgowej ubiegłego sezonu w grupie Piotrków Trybunalski, zremisował z LKS-em Kwiatkowice 2-2. Orkan Buczek zagrał ze zwycięzcą łódzkiej klasy okręgowej ubiegłego sezonu z AKS SMS Łódź. W 26 minucie zobaczyliśmy jednego z piękniejszych goli w tej kolejce. Kacper Konstańczuk spodobał się nie tylko publiczności. Dla takich bramek warto przychodzić na stadion. Chwilę później AKS SMS doprowadził do wyrównania. Sędzia Kamil Krasnopolski odgwizdał karnego. Do jedenastki podszedł Paweł Zawistowski. To jeden z najbardziej doświadczonych zawodników w Betcris Łódzkiej czwartej lidze. Wychowanek ŁKS-u rozegrał 68 spotkań w Ekstraklasie, strzelając 5 bramek. Ostatecznie ten mecz zakończył się remisem 1-1. Na koniec Zjednoczeni Stryków i Włókniarz Zelów. Sędzia Mateusz Janecka w 5. minucie zaliczył pierwszego gola. Patryk Miarka na 1-0. W 29. minucie Mikołaj Kamańczyk podwyższył na 2-0. Dwa gole wpadły w drugiej połowie. Najpierw bramkę samobójczą odnotował Igor Świątkiewicz, a pod koniec meczu Dawid Przybysz ustalił wynik na 4-0. Zjednoczeni świetnie rozpoczęli sezon z nowym trenerem Jackiem Drożdżem. Zobaczmy tabelę po pierwszej kolejce. 4 drużyny wygrały swoje mecze. Padło 5 remisów. Spotkanie Boruty Zgierz z KS Kutno zostało przełożone z powodu złego stanu boiska w Zgierzu. A co nas czeka w najbliższą środę?
Czy wiesz, że mecze kolejki w całości obejrzysz na YouTubie Łódzkiego Związku Piłki Nożnej, a gola kolejki wybierz na stronie facebookowej Loży Sportowej. Subskrybuj i lajkuj. Dobra współpraca Łódzkiego Związku Piłki Nożnej z klubami, pozyskany sponsor, firma Betcris oraz zaangażowanie w cały projekt osób odpowiedzialnych za rozgrywki mają przede wszystkim zbudować wizerunek ligi. Na to również mają wpływ oczywiście piłkarze. Zatem zobaczmy nominację do gola pierwszej kolejki. Konrad Niedzielski, Widzew 2 Łódź. Michał Wójcicki, WKS Wieluń. Krystian Kolasa, RKS Radomsko. Krystian Ślęzak, Sokół Aleksandrów. Robert Świątnicki, Stal Niewiadów. Kacper Konstańczuk, Orkan Buczek. Na gola kolejki głosujemy na stronie facebookowej Loży Sportowej, tam znajdziemy szczegóły. Najbliższe wydanie naszego magazynu już w najbliższy piątek, następnie kolejne już tradycyjnie w środę. Wszystkim zespołom życzymy powodzenia. To mają być tygodnie pełne wrażeń i emocji. Do zobaczenia.